Kolejny odcinek Crazy, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, będzie ryba. Piszecie do mnie dużo zapytań odnośnie ryby, więc pokażę Wam bardzo fajny sposób przyrządzenia łososia. Będziemy potrzebować do tego soku z buraka, który tak naprawdę już włączę, żeby go zredukować. W międzyczasie, jak będę z Wami rozmawiał, ten sok będzie się redukował i powstanie na patelni. Zrobię, będzie lepiej. Kiedy sok nam się zredukuje, powstanie taki bardzo gęsty, oleisty sos, którym posmarujemy łososia, wrzucimy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, maksymalnie myślę piętnaście do siedemnastu minut. W międzyczasie przygotujemy mus z groszku zielonego z nutą śmietany i podlejemy go bulionem. Sok z buraka świeżego nam się tutaj redukuje. W międzyczasie zrobimy groszek, czyli weźmiemy groszek. Dzisiaj mam mrożony, zasypuję, podlewam około dwieście mililitrów bulionem warzywnym. Również wstawiam i gotuję. Podejdź bliżej, pokażę Ci, o co chodzi z redukcją. O, gęstieje nam sos, poczekamy, aż będzie jeszcze bardziej gęsty. Sam smak, sam smak naprawdę jest intensywnie mm, sama słodycz, czyli połączenie z rybą. Wiem, że to się wydaje dziwne, ale zaskakujące i bardzo smaczne. O. Łoś. Yy, łosoś. <laughs> Łoś, bo mówimy tak na kuchni. Przerzucimy go. Łososia na dwie porcje myślę, że damy. O. To schowamy dalej do lodóweczki. Dobra, groszek nam już chodzi. Łosoś, zobaczcie. Tutaj delikatnie ściągniemy to, żeby tego nie było. Tutaj wytniemy białą cząstkę. Do tego tą ciemniejszą. Groszek tak naprawdę już się nam zagotował. Sprawdzę, czy jest miękki. Już jest mięciuteńki.
Przerzucamy go i powolutku sobie będziemy przecierać. Dobra, przecieramy przez sito. Pamiętajcie, że w domu możecie użyć blendera. Ja akurat zapomniałem z pracy, więc przetarłem wszystko przez sito. Tak wygląda pire. Ciach, ciach, ciach. Dobra, to odstawiamy. Do tego łyżka kwaśnej śmietany. Do rondelka i podgrzejemy w rondelku, w którym gotowaliśmy. Dlaczego używamy packi? Bo jest zawsze wszystko czyste. Dobra, czyli groszek mamy, odstawiamy. Łoś. To jest, łosoś, przepraszam. <laughs> W gastronomii mówi się łoś, czyli łosoś. Takie mamy śmieszne nazewnictwo. Łosoś. Ciach, ciach. Ale stroi, co? Trochę oliwy, aby nam się nie przykleił. I przekładamy. sto osiemdziesiąt stopni, piętnaście siedemnaście minut maksymalnie. Przyklejemy to folią aluminiową i do pieca. Voila, proste. Minęło dziesięć minut, wyciągamy dokładnie za maksymalnie pięć minut yy, łososia. Do łososia podam Wam, pokroimy cienko buraka, nada nam chrupkości. Potrzebujemy do tego tylko rękawiczki, aby sobie nie ubrudzić paluchów. Czyli jedna nam wystarczy. Cieniuteńkie slajsy. Pierwszy. Dodamy do tego soku, który żeśmy wcześniej karmelizowali i włączymy go dosłownie przed wydaniem. Najlepiej to zrobić na mandolinie albo na tarce. Czyli buraka wrzucamy. O. Podgrzewamy i karmelizujemy go w soku z buraka. Do tego dodamy jeszcze limonkę, aby delikatnie zakwasnić.
Łosia wyciągamy. Tak wygląda nasz łosoś. Pieczony w burakach. Białeczko. A że to będzie danie dla pań, podamy je zupełnie w innej formie. Czyli burak chodzi. Użyjemy na początek puree z groszku. Tutaj sobie wcześniej przygotowałem bazylię i natkę pietruszki w zimnej wodzie, aby była jędrna jak kobiece piersi. I łosoś. Łososia solimy na samym końcu. Mamy raz. Listek bazylii. O, trochę brzydki, to weźmiemy kolejny. Natka pietruszki. Wszystko, co zielone, jest piękne. Nadaje świeżości i ochoty na jedzenie. Dobra, delikatnie talerz ubrudziliśmy, to nic nie szkodzi. Burak jest na słodko, więc tą co śmietanę, co dawaliśmy, też możemy delikatnie wybić biały kolor. I do tego buraki. Ach, piękne, zobaczcie. Gorący burak. I tak właśnie powinien wyglądać łosoś w burakach. Smacznego. No masz. No masz, masz. No masz. Ale dobre, ja cię. Łosia wyciągamy. Dlaczego ja mówię cały czas łosia, co? Dobrze, panie reżyserze. Demon? Dobrze, panie reżyserze.